Są ludzie, którzy w wiekowych dębach widzą piękny, lakierowany parkiet, po którym człowiek przechodzi z dnia do dnia. Są też ludzie, którzy patrząc na wielkie sosny i wiekowe dęby, widzą, jak czas przechodzi z jednego stulecia w drugie stulecie. To właśnie oni z tych białowieskich dębów i sosen zbudowali swoją stolicę świata. Zbudowali ją, nie ścinając drzew. O nich jest nasza opowieść.
Skończyłeś Wydział Grafiki na Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, wyjechałeś z Warszawy i zamieszkałeś w Puszczy Białowieskiej. Dlaczego?
Byłem w rozterce, jaki kierunek wybrać, bo czy iść na, na biologię, czy iść na Akademię Sztuk Pięknych, bo jedno mnie bardzo frapowało i drugie.
Aha, i drugie.
I jednak y, zwyciężyły te zamiłowania przyrodnicze. Zacząłem robić pierwszy album, na, na studiach właściwie.
Mhm.
I ten pierwszy mój album wyszedł, który miał zresztą duże powodzenie w kraju i za granicą. To wyszedł portrety owadów.
To jest ten pierwszy album, tak? Oko w oko, o owadach.
No właśnie, to jest to moje pier- pierwsze dziecko, powiedzmy sobie.
Mhm.
Te portrety są tak niezwykłe, że ludzie by nie, nie uwierzyli, że coś takiego istnieje. Więc tu jedyną drogą była fotografia, żeby pokazać jednak, nie, nie rysunek, tylko fotografia, że to jest wierne odtworzenie rzeczywistości. To było wydanie niemieckie, szwedzkie, rosyjskie. A potem następny znowu to był cykl rozwojowy owadów.
No tak, ale można robić portrety y, takich owadów i wcale nie przenosić się do Puszczy Białowieskiej. Dlaczego przeniosłeś się z Warszawy do Puszczy Białowieskiej?
Bo interesowałem się nie tylko owadami, interesowała mnie ogromnie psychika zwierząt, możliwości umysłowe zwierzęcia. Chodziło mi o to, żeby te obserwacje zwierząt prowadzić w naturalnych warunkach.
Zawsze byłem kilka razy w roku w puszczy przez kilkanaście lat. Pierwszy raz przyjechałem w, chyba w roku pięćdziesiątym drugim, więc to było dość, dość dawno. Wędrując po puszczy zobaczyłem taką samotną leśniczówkę z dziurą w dachu. Nazywało się to miejsce Dziedzinka. Dowiedziałem się, że ten budynek stoi pusty. Zacząłem się zastanawiać właściwie od razu, że byłoby to świetne miejsce do takich obserwacji, do badań i można by tam zamieszkać. No i poszedłem do dyrektora parku zapytać się, czy nie można by wynająć tego budynku. I dyrektor się zgodził. Ten budynek jak gdyby dla dwóch rodzin, po środku była ściana działowa, tam nie było światła elektrycznego, nie było bieżącej wody. No a dyrektor powiada, mam dla pana sąsiadkę na dziedzinkę, co pan na to? No i z początku to były zupełnie dwie firmy niezależne, no ale potem, no jak to zwykle bywa, na odludziu podobne zainteresowania. No i po prostu zaprzyjaźniliśmy się, potem to no, no powstał związek, który przetrwał trzydzieści pięć lat. To miejsce było niezwykłe, zupełnie odosobnione, wcięte w pierwotny las, w którym człowiek absolutnie nie ingerował, jedyne takie miejsce. To jest część puszczy niewielka, która jest pod całkowitą ochroną. I to, że zaraz za płotem no, piętrzyła się ta potężna ściana puszczy, tak cudownie się zmieniająca w ciągu okresów roku, inna zupełnie na wiosnę, inna na jesieni, inna zimą. To jest budynek, to jest ganek taki długi po stronie Simony, to są drzwi po stronie Simony. To całe w kwiatach tonęło. Nawet jelenie sobie zrobiły tu kiedyś legowisko tuż, tuż przy domu. Tędy prowadzi droga do rezerwatu ścisłego, aż po kraniec rezerwatu parę kilometrów. Tu stoję w tym miejscu i wszędzie ciemno, domu w ogóle nie widać i w pewnym momencie oczy się przyzwyczajają, tu zarys budynku z tej strony, a tu w tym prześwicie, to jakieś, bo ja wiem, osiem metrów, stoi ogromne byczysko żubr. Ale ja się chcę dostać do domu, a żubr dalej stoi, nie ma zamiaru podejść. Więc tu postawiłem motocykl na stojaku, wolniutko podchodzę do, do stodoły i leżały kamienie takie duże. I łup tym kamieniem w te wrzeciądze, a tam takie metalowe były te zasuwy. Brzęk, huk po lesie, można sobie wyobrazić, jaki był dźwięk. Patrzę na żubra, a żubr absolutnie nic, stoi jak sfinks. I dopiero za trzecim kamieniem wolniuteńko obrócił się I zaczął odchodzić w tamtą stronę. Prowadziłem go światlem reflektora, a jemu świeciło oko. I widać było tylko grzbiet i te świecące oko, zupełnie jakby statek płynął i miał latarnię na dziobie. Po czym podszedł do y, ogrodzenia. Ogrodzenie było mniej więcej tej wysokości. I spokojnie z marszu, nie rozpędzając się, wzniósł się na nogach i przepłynął przez to ogrodzenie wolniutko po drugiej stronie. Żerdź górna pękła, a on sobie się oddalił. <laughs> Więc takie było spotkanie z żubrem pierwsze. A kiedyś przyszła rysica z trójką młodych i położyły się, aż wygniotły brzuchami takie lejki w śniegu i po prostu oglądały dziedzinkę. Dużo było w pewnym momencie, rzeczywiście, jak przyjechałem, to było dużo rysiów. Simona przede wszystkim rozkochana była w tej rysiczce. Nigdy w życiu nie wzięła do pyszczka smoczka. To Simona ją karmiła w ten sposób, że trzymała ją na rękach i tu sobie polewała rękę mlekiem i ona to mleko zli-, zlizywała. No a potem w lesie na nas uczyła się polować. Zaczajała się przy, przy drodze, rzucała się na nas, no i łapała oczywiście oburącz łapami za, za nogi, usiłowała nas przewrócić. Lubiła nas jednakowo, przede wszystkim spała z Simoną. Jak ja byłem, osobno byłem w swoim pokoju na przykład, to ona w nocy tak część spała godzinę u Simony, potem tup, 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 szła na moją stronę i godzinę spała ze mną. Potem znowu wracała do Simony. Głos kruka. Teraz zamilkł. Tu jest ściana rezerwatu, to jest taka, widać przewaga drzew liściastych, dęby, klony, lipy i kruki miały tam gniazdo. I piękny był widok na wiosnę, bo jak kruki tokują, one zresztą tworzą pary na całe życie, jak kruki tokują, to nie tokuje tylko samiec, tylko one siadają na gałęzi naprzeciwko siebie mniej więcej i na każdy gest kruka ona odpowiada jakimś takim kontrgestem, a on wydaje jedno, jednocześnie przedziwne, przedziwne dźwięki, które są normalnym śpiewem. To słychać z niedalekiej odległości. I to są bardzo subtelne odgłosy, jakieś trudno nawet trudno to, to, to nazwać, jakieś takie łącznie od szeptu do jakichś już dźwięków takich wyraźnych. Czasem zdarzało się, jak niosły młodym jedzenie do gniazda, to zalatywały nad staw, bo one takie podgardle uwypuklone mają, skórę luźną i tam zawsze ładują sobie to jedzenie, nie trzymają w dziobie tak, żeby było widać. I nasączały wodą. Lądował na, nad stawem i chwilę trzymał dziób w wodzie i potem dopiero niosły młodym i tam im wypluwały już z wodą. Ale tak, z krukami to, to też piękna historia, bo to jest taki ptak typowo puszczański.
Pierwsza książka, którą wydałem w Białowieży, to była opowieść o kruku.
Ten album, tak?
Tak, tak. I tutaj jest właśnie sporo życia z takiego naszego na, na dziedzińce, bo to się już działo wspólnie, wspólne wychowywanie było tego, tego kruka. Stawiałem go przed takimi różnymi problemami, czy on potrafi rozwiązać, czy nie. To było żelazko otwierane na korbkę. Włożyłem mu kiedyś do tego żelazka jajko, które on jajka bardzo lubią, kruki. No i postawiłem go przed problemem, on widział przez te dziurki, że tam jest jajko. I co on zrobił? No to żelazko z początku metodą prób i błędów przewracał tą żelazko na boki, próbował na najprzeróżniejsze sposoby. No i w końcu doszedł do tego, że jak się przekręci tą korbkę w bok, to ta pokrywka się odkrywa i on wyciąga ze środka jajko. Potem już wiedział, także to, i to jest jeszcze jeden dowód, że nawet ptak uczy się na swoich błędach, zdobywa doświadczenie, że to nie są działania mechaniczne. Dostałem parkę borsuków maleńkich, jeszcze, jeszcze nie patrzących na oczy, bo wtedy się najlepiej zwierzęta zaprzyjaźniają z człowiekiem. Jakich to dostarczyło cennych obserwacji. Przede wszystkim tego, że ten świat uczuć to nie jest wyłącznie właściwy człowiekowi. One tworzyły taką nierozerwalną parkę, chodziły ze sobą jak papuszki nierozłącznie po puszczy kilometrami. No i samiczka oczywiście poczuła wolę Bożą, jak to się mówi, a samczyk jeszcze nie, nie wiedział w ogóle, o co chodzi i poderwał tą samiczkę samiec z lasu. No i ten, co wyprawiał ten, ten, jej, ten jej partner dotychczasowy, żeby ją odzyskać, to było coś niesłychanego zupełnie, bo nawet zimą potem, kiedy borsuki normalnie śpią, to on czasem w tą zadymkę idzie i, i szuka tej swojej partnerki. I potem zdarzyło się, że po dwóch miesiącach rzeczywiście ją przyprowadził. W tej chwili to jestem na pełnych obrotach i pracuję nad, nad czterema <laughs> albumami jednocześnie. Jeden to jest tym, o tym dziku oswojonym, którym ciągle dostaję jakieś listy albo telefony, gdzie można, czy już jest ten album, czy nie ma. To jest ten dzik, z którym przeżyliśmy na dziedzińce Locha o imieniu Żabka, bo jako malutka była ogromnie skoczna. Przeżyliśmy ponad osiemnaście lat. Dostałem go z placówki naukowej w Puszczy Kampinoskiej od naukowców. Ta, ta lożka miała dwa dni życia. Locha jej nie zaakceptowała. No i jak ją dostałem, za pazuchą ją y, niosłem przez puszczę. Ja ją wyjąłem za pazuchę, postawiłem ją na ziemi. A ona jak się nie puści dzikim galopem i dobiegła do skraju gąszczu. I myślę sobie, Boże ty mój, przecież to mi przepadnie to stworzonko, ja jej nigdy nie znajdę. Przyklęknąłem i zacząłem mniej lub bardziej udolnie naśladować lochę. Ona się przez dłuższy czas namyślała, a potem zaczęła wracać i powolutku, powolutku podeszła do mnie i wspięła się kopytkami na moje kolana. No i to był początek naszej, naszej przyjaźni. I ona spała tutaj tak, tu nóżki tylne po tej stronie, a tutaj po tej stronie. A to wydawało się to kudły dzika po prostu.
Żabka chodziła zawsze za mną po lesie, a potem już było tak, że ona właściwie chodziła pierwsza, ja ją chodziłem, tylko ją obserwowałem. A czasem zdarzało się, że zostawała w lesie, ja wracałem do domu, no i nie było jej na przykład przez tydzień. Wracała drogą najkrótszą i ta droga najkrótsza wypadała jej przez główną ulicę Białowieży. I kłusownik opowiada, jakiś panie, jak taka kupa mięsa drogą leci, to kurwa sama siekiera do ręki wskakuje. No ale jakoś nikomu nie wskoczyła szczęśliwie. <laughs> To są takie, i to najróżniejsze właśnie takie są opowiastki. A żabka przybiegała kopytami, racicami o, na klamkę i wiadomo było, trzeba ją było wpuścić i wypoczywała pod piecem sobie. Potem dwustukilowy dziczek, jak nagle wstawała, to taki pień prezent od leśników, taki krążek po dębie pięćsetletnim. Tę bitwę pod Grunwaldem miałem zaznaczoną nawet w pewnym momencie na słojach. To jak się nagle zerwała, to ten blat wylatywał w powietrze. <laughs> Dostała na wychowanie parkę łosi maleńkich z ogrodu zoologicznego. Simona chodziła z nimi po puszczy, zresztą uczyła je nawet, co one mają jeść. Pokazywała im, chyba wiedziała dokładnie, co, co łosie jedzą. No i one zachowywały się potem już tak jak normalnie, jak łosie. Łosie jest bardzo trudno wychować, a tutaj piękne, dorodne byki się wychowały, potem zostały odprowadzone do, do rezerwatu i już same poszły spokojnie w grupie całej.
No właśnie, no to bardzo ciekawe, że uczyła je, co mają jeść.
Takie warunki. Tak.
A czego jeszcze ich uczyła?
One raczej ją uczyły, na przykład sarny ją uczyły, co, co sarny jedzą. Ona doktoryzowała się zaraz na tym temacie, miała dwadzieścia hektarów ogrodzonej puszczy, zaraz naprzeciwko dziedzinki. No i przygotowywała pracę, co jedzą sarny, czym się odżywiają. Jak członka stada ją traktowały po prostu. O, to, o to mi chodzi. Te zdjęcia, one nigdy nie były jakoś upozowane, aranżowane, tylko wszystkie te zdjęcia to są bez myśli absolutnie, że to będzie publikowane. Na ile sarenkę można hodować do końca życia i ona jest człowiekiem zaprzyjaźniona i to super miłe stworzenie jest, to jak jelonek dochodzi do wieku dojrzałego, to on próbuje zdominować całe otoczenie. Atakował ją, ona się chroniła na drabinę i tam przesiadywała czasem godzinę, dwie. Ja zdążyłem z pomocą, a jak to cholerstwo jest silne, to zaraz Państwu opowiem, bo kiedyś postanowiłem załatwić sprawę radykalnie, no i zdominować go po prostu. I wszedłem sobie do zagrody <laughs> i idę naprzeciwko tego koziołka, a koziołek nagle staje na tylnie nogi, potem rzuca się wprost na mnie, więc ja podskoczyłem, przepuściłem go między nogami i tak przylatywał, złapałem go z całymi nogami. No i co się stało? Koziołek, ja ważyłem wtedy osiemdziesiąt kilo albo i więcej, Koziołek mnie przewrócił. No i ja leżałem go i tak ściskałem rękami i nogami, a on przebierając nogami obrócił mnie kilka razy w kółko. Nie mogłem go w żaden sposób zatrzymać. W pewnym momencie użyłem całej siły, zacząłem go dusić, on zaczął charczeć, no i puściłem go. Odbiegł kawałek, zaczął szczekać i zrezygnował z boju, ale to tylko tego jednego dnia, bo potem okazało się, że <laughs> wszystko się powtórzyło. Więc to jest to, co mówi, to jest osoba kompetentna, bo on <laughs> na dziedzińce, na dziedzińce była siostrzenica yy, Simon.
Więc co było? Więc, więc co zrobiła Simona, powiedz? Ale nie, ale i teraz i, i co Simona zrobiła? Bo to, kosz, kosz.
A nie pamiętam.
Zrobiliście kosz.
A, wiesz, zapomniałem o tym koszu.
I Simona chodziła w klatce po prostu przenośnej, słuchajcie.
Nie, nie, wiesz jak to było? To był taki kosz z dziurą tutaj, a to tak jak taka ogromna spódnica, to było uplecione, tak, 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 mhm, tak.
No, no, no tak, ale to było półokrągłe. No tak. No dokładnie.
Jak chodzik dla dzieci na
No popatrz, zupełnie
Tak.
początku
zapomniałem o tym.
No, ale potem i potem jeszcze kosza było też mało.
pięćdziesiątych lat.
To coście zrobili?
Zjedli.
Tak jak we Władcy Pierścieni
Nie pamiętam.
Przyszli do Przemka, przyszli do Przemka.
zrobili, słuchajcie, pomost trzy metry nad ziemią przecież. Taka kładka była na dziedzińcu. To tylko tyle chciałam sprostować.
Wątek mi się urwał.
Nie, Simona, Simona, mówimy o Simonie.
To idziemy do następnego.
O Simonie.
Tu za tymi świerkami, które sadziłem, był ten, ten, ten czarodziejski ogród. On tylko na zdjęciach wygląda, że był taki duży, zdjęcia robione szerokim kątem i wtedy yy, przestrzeń się bardzo, dalszy plan ucieka. Teraz to jest wyrównane i praktycznie i dobrze. A puszcza stopniowo tutaj zaczyna wkraczać. Marchewka, pietruszka mi nie bardzo tam odpowiadała u stóp tych wspaniałych dębów <laughs> kilkusetletnich. I zacząłem pomału robić ogród, ale nie tylko dlatego, bo jednocześnie ten huk pił motorowy, który dobiegał bez przerwy właściwie od rana, od rana do nocy, to było ogromnie stresujące, a w tym ogrodzie powstała taka oaza. To było to bardzo gorzkie uczucie, uczucie grozy w ogóle przez dziesięciolecia. Jak puszcza była wycinana, ten warkot pił straszliwy i te z, o, ogromne, naładowane pniami wspaniałymi drzewa, które z puszczy wyjeżdżały.
Tutaj widać puszczę sadzoną przez człowieka. To były piękne bory, to wszystko za mojej pamięci zostało wycięte, bór mieszany, więc tu były dęby, lipy potężne z dziuplami, klony. To miejsce nazywało się Dębowa Górka i nie bez przyczyny, bo tu rosło około setki ogromnych dębów. W tej chwili nic z tego nie pozostało. Zrobił się taki normalny las gospodarczy, których jest niezliczona ilość hektarów po całej Polsce i Europie. Tych monolitów mamy od groma. Obliczone były na, na, na doraźne zyski, a tutaj zupełnie o co innego chodzi w puszczy. To jest taka enklawa, która została. Naokoło tu był wspaniały stary las, ogromne sosny. Tu widać jedną sosnę, która się przewróciła w sposób naturalny, a ten fragment ocalał. Te korony sosen wystają nad las. One są poskręcane w taki charakterystyczny sposób i zupełnie to jak ogniste węże w ogóle takie wyglądają na tle nieba. To jest jedna z najwspanialszych sosen w puszczy. Wyobraźcie sobie Państwo kawałek lasu, gdzie takie drzewa tego formatu by dominowały. W tej chwili jest sytuacja inna. To pozyskanie jest w tej chwili czterdzieści siedem tysięcy metrów sześciennych rocznie. Wygląda to bardzo optymistycznie, do tych dwustu metrów przedtem, czy tam stu kilkudziesięciu. Ale to nie napawa mnie optymizmem jednak, bo to jest tak, za dziesięć lat obliczyłem sobie, z puszczy wyjedzie półmilionowy metr sześcienny drewna. I jest to w dalszym ciągu ta eksploatacja tylko rozciągnięta w czasie. Wstyd mi, że jestem Polakiem właściwie, powiedziałbym. Bo ten obiekt, jedyny taki, najbardziej charyzmatyczny las, najlepsza wizytówka w świecie, jedyny taki kawałek lasu w Europie, tej, tej puszczy nizinnej starej, który jest naszą chlubą, a jednocześnie jest absolutnie niedoceniany i najbardziej czuję cały czas ten dramat puszczy, dramat puszczy ginącej, w dalszym ciągu ginącej.
Co ci ta puszcza dała? Czego się od niej nauczyłeś?
Pogodzenie się z przemijaniem na przykład jest to, to, co, to, co puszcza jakoś uprzytamnia, że przemijanie ma sens, bo drzewa się rozpadają i one są niezbędnie potrzebne. To jest mursz, wspaniały mursz, bo drzewa gromadzą olbrzymią ilość składników w pniach. To jest magazyn taki. I jak to murszeje, to tak jakby to puszcza się nawozi w ten sposób. I powstaje to wspaniałe środowisko, dzięki któremu mogą wyrastać te świerki, których się gdzie indziej nie spotka. Pogłębia sposób myślenia o świecie. To na pewno puszcza, jak ją się widzi w tym, w tym procesie nieustannego tworzenia, obumierania tego, tej zgody między śmiercią a życiem, między tym, co dominuje, a tym, co ustępuje. Pół wieku właściwie mam do czynienia z puszczą. Dla mnie najwspanialsze było to, że mogłem w samym sercu puszczy mieszkać, że nie musiałem do niej iść, tylko że widziałem ją przez okno. Szczyty świerków nieprawdopodobne, które sterczą nad lasem, jak jakieś wieżyce gotyckie. Głosy natury, to otoczenie, te, te śpiewy ptaków, jak witają dzień. Potem przychodzi wieczór i dzieje się ta sama historia. Znowu zaczynają śpiewać grozdy, chodzą głosy puszczyków, kukułki kukają. Cała ta muzyka puszczy wspaniała. Potem jak przychodzi burza, znowu ten, ten szum drzew, ten wierzch, te wierzchołki poruszające się. Po tylu latach to się stanowi jakąś jedność z tym, z tym obszarem takim niezwykłym, wspaniałym. Tego trzeba doświadczyć po prostu.